Sobie naruszenie środowiskowe. Zgłoś naruszenie. Dzień dobry. Jest 3 marca, godzina 8:30. A ja zapraszam Was na kontynuację mojego ostatniego nieudanego spływu rzeką Bzurą w jej górnym biegu. Mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie nieco lepiej. Jak widać, jestem trochę inaczej przygotowany. Postanowiłem, że tym razem spłynę, jak to się mówi, na lekko, bo jednak ostatnim razem tego ekwipunku chyba miałem troszeczkę za dużo. Refleksja przyszła dość późno, dzisiaj rano, jak się pakowałem. Tak więc jak widać nie mam swojego legendarnego wózka. Mam tylko najpotrzebniejsze rzeczy, a przede mną widać już Bzurę. Kajak przygotowany do wypłynięcia. Jak widać, tym razem nie zostawiam żadnych rzeczy na pokładzie. Oprócz tych najbardziej potrzebnych. Choć tym razem wyposażyłem się w karabinczyki z AliExpress. Mam nadzieję, że tym razem nic nie utopię, bo wolałbym uniknąć tym razem strat. W zasadzie odkąd kupiłem ten kajak, nie przypominam sobie, żebym pływał nim w tak lekkiej konfiguracji, więc już sam nie mogę się doczekać, jak to będzie pływać. Nie ma co przedłużać, w drogę. Obawiam się, że przede mną jest jakiś kamienny próg i nie wygląda to na próg spływalny. No chyba trzeba w końcu coś takiego spłynąć. Nie mam wyjścia. Ale na wszelki wypadek ustawię jeszcze kamerę na lądzie, żeby ewentualnie nagrać moją wielką wtopę. Było git! A, trzeba wrócić po aparat. <laughs> Wow! To było dziwne, bo na sam koniec mnie wyhamowało i byłem pewien, że stanę. <laughs> Dobra, nawet nie wychodzę z dziupli, bo tu też trzeba się schować. O Jezu, ja nie mam 25 lat, żeby się tak wyginać. Chyba w tym momencie przejdziemy w bardziej polny odcinek rzeki, z tego co kojarzę. Co ma swoje plusy i minusy. Plusy to mniej powalonych drzew. Minusy? Te drzewa dalej mogą nanieść ukochane bobry. Spróbujemy zastosować taki myk na Janusza kajakarstwa. A i no właśnie. Powiedziałem na Janusza, bo myk jest taki, że jak jesteśmy w kajaku, to się wydaje, że on może przejść. A jak wyjdziemy, to wychodzi wyżej i już tak fajnie nie jest. W związku z czym prawdopodobnie zaraz się zwoduje. O, fajnie. Tylko że tu jest druga przeszkoda, to nawet nie wchodzę. Zrobiło się na tyle wąsko, że mam problem, żeby się zmieścić w zakolach tej rzeki. Cały czas rufą gdzieś tam szoruję. Ale z plusów jest to, że praktycznie chyba 2-kilometrowy odcinek bez żadnej przeszkody. I wydaje mi się, że dalej też nie powinno być źle, bo już do samego Ozorkowa praktycznie płynie się przez pola. Zresztą nie wiem, ile mi zostało. Kilometr? Może dwa? Zobaczymy.
A przede mną główny cel mojego spływu tym odcinkiem rzeki, czyli most pomiędzy Ozorkowem i Grotnikami, co może się wydać dziwne, ale pokonywałem ten most setki razy na rowerze i praktycznie za każdym razem się zastanawiałem, czy da się tutaj spłynąć kajakiem, nawet jeszcze nie mając kajaka. I wychodzi na to, że się da. W zasadzie już jesteśmy w Ozorkowie, pozostaje jeszcze przepłynąć przez miasto, wypakować się na PKP i wrócić do Chociszewa pociągiem, znaleźć samochód, mam nadzieję, że nie stoi na cegłach. No, zaparkowałem pod podstawówką, no to nie powinien. Tutaj ewidentnie mamy odpływ ścieków z jakiegoś gospodarstwa, bo widać nawet, no co tu mówić, papier toaletowy wiszący. Więc ja sobie zaraz zapiszę lokalizację i to zgłoszę. Nawet zrobię to od razu, bo można to zrobić w aplikacji mObywatel. Wybieramy sobie naruszenie środowiskowe, zgłoś naruszenie. Zanieczyszczanie substancjami wody. Czy naruszenie było już zgłaszane? Nie. Od razu możemy sobie dodać zdjęcie. I podajemy lokalizację bezpośrednio z naszego GPS-a. Zgłoszenie wysłane. Tymczasem zrobił nam się taki górski odcinek rzeki. Są fale, jakieś przeszkody pod wodą. Naprawdę, to byłby super odcinek rzeki jako lokalna atrakcja tutaj w okolicach Ozorkowa. Bo najbliżej jest albo Bzura od Łowicza, względnie od miejscowości Sobota, czyli trzeba jechać jakieś 30 km. I te odcinki nie są tak atrakcyjne jak ten tutaj. No, gdyby nie to, że ludzie po prostu srają do tej rzeki. Jest śmierdząca, można się nadziać na klocka albo na papieżaka. Oj, oj, będzie ciężko.
Kurwa, statyw! Tak, będę wszystko przypinał. Kupiłem sobie karabinczyki, żeby przypinać. Dobrze, że ten na dno nie idzie. Proszę?
Dobra woda?
Mokra! Nawet telewizor. Aha, bo tutaj chyba jest lokum czyjeś. O cholera. Aha, może być ciężko. Muszę podpłynąć pod prąd, bo ja znam tamten odcinek. I to jest takie koryto bardzo mocno popiętrzone. I to chyba nie jest na spływanie w tym momencie. I obudziłem pana, co mieszka pod mostem. Zapomniałbym. Ozorków wąskotorowy. Niestety, choćbym bardzo chciał, z tego peronu nie odjadę. Ale obok jest normalny dworzec. 1,5 kilometra przeszedłem z kajakiem na plecach, jakieś 25 kilo. Nie jest to lekkie, nie jest to packraft na pewno. Ale chyba mniej się zmęczyłem, niż miałbym ciągnąć wózek z całym szpejem, którego bym nabrał, więc nie jest źle. Fragmentem, który jest za mną, już dzisiaj płynąłem, więc tak, żeby domknąć klamrą, powiem jeszcze, że po ostatnim spływie stwierdziłem, że zdecydowanie nie jest to typ rzeki na mój kajak i nie będę już nim spływał po tego typu rzekach. A po dzisiejszym myślę, że wybiorę się na dalszy odcinek od Ozorkowa do Łęczycy, tak żeby sobie powoli całą tą bzurę odhaczać.